I wszyscy się dziwią, matko, jakie to jest małe, tak? Bo ze zdjęć wynikało, że to tam będzie, nie wiem, półmetrowe, tak? Tak jak każdy w dzieciństwie bawiłem się klockami. Potem jest ten moment, gdy już się człowiek nie bawi klockami i potem przychodzi moment, kiedy stać go na kupowanie klocków, tak? I trochę ta pasja wraca, już może nie bardziej jako zabawa, ale jakaś taka forma kolekcjonerska. No, w moim przypadku przerodziło się to, żeby było coś lokalnego. Z Polski nie ma żadnych oficjalnych zestawów klockowych, stąd na początku chciałem trochę tą niszę wypełnić na swój własny użytek, żeby u mnie na biurku coś fajnego stało. No i tak pojawiła się ta ulica Piotrkowska z Placem Wolności, brama Manufaktury, no czy właśnie budynki EC1, w których teraz jesteśmy. To jest bardzo duże wyzwanie, bo wbrew pozorom trudniej jest zaprojektować i zbudować właśnie taką miniaturę niż duży obiekt, gdzie możemy korzystać z tych dowolnych klocków, tych szczegółów więcej oddać. Jest ta budowa łatwiejsza. W takim przypadku no już trzeba mocno używać tej wyobraźni, kombinować. No jest to raz, że wyzwanie, dwa, że jest to wygoda, bo zajmuje to mniej miejsca. No i te oficjalne zestawy, które są, to one dążą do takiej jak największej panoramy całego miasta, nawet reprezentacyjnych budynków kilku, tak, w ramach takiej jednej małej płytki. Zazwyczaj zaczynam od tych najbardziej charakterystycznych elementów, czyli staram się ten model doprowadzić do takiej postaci, co musi koniecznie być, co jest tym punktem wyjścia, że bez tego dany obiekt będzie nierozpoznawalny. No stąd na przykład cały EC1 to zaczęło się od tych najbardziej charakterystycznych srebrnych łuków, tak, co łodzianie niektórzy nazywają waderami. To był ten punkt wyjścia. No w przypadku katedry, no to tutaj wpadłem na pomysł, żeby wykorzystać jako te łuki przyporowe element po prostu rączek ludzików, tak, z Gwiezdnych Wojen, droidów bojowych. Nie dość, że pasuje kolor, tak, bo to jest taki typowo piaskowy, jak to właśnie nasza katedra, no to przymocowane wygląda to bardzo fajnie, zwłaszcza nawet na przykład z góry, tak, że ten nietypowe wykorzystanie na pewno elementu i to jest fajne przy takich małych zestawach, że czasem trzeba popuścić te wodze fantazji. Trzeba korzystać z bazy raz klocków, które są które już kiedykolwiek zostały wyprodukowane. No i trzeba, budując i projektując ten zestaw, no od razu budować z tego, co jest, a nie z tego, co nam najbardziej by pasowało, bo potem się okaże, że nie ma jak tych klocków kupić. Budowa takiego modelu to jest 6, 7, 8 osób, od których to trzeba zamówić. Nie tylko z Polski, bo już zdarzało mi się zamawiać i z Singapuru, i z Nowej Zelandii, i ze Stanów Zjednoczonych klocki. No i często nawet ten koszt wysyłki, tak, czy cała ta operacja sprowadzenia klocków jest większa niż opakowanie, w których ktoś nam przysłał te 30 najbardziej oryginalnych klocków. To jest ciągle hobby, tak, i zabawa, no i ma mi to przede wszystkim sprawiać radochę. I stawianie sobie jakichś celów, myślę, żeby mogło się skończyć tym, żeby mi się to znudziło, tak, zaczęło się to traktować jako jakieś wyzwanie, Oczywiście mam też takie momenty, gdy mi nie idzie to projektowanie, tak, gdzie to wiele tygodni jest mozolnych i mam już czasem tego dość, muszę sobie zrobić kilka dni przerwy, no ale mimo wszystko czerpię z tego zabawę. To na pewno dla mnie i dla takich osób no, największą frajdą byłoby zobaczyć oficjalny zestaw, tak, wypuszczony. Taką okazją jest konkurs, gdzie można zgłaszać swoje projekty, ludzie na to głosują, jak się zdobędzie określoną ilość głosów, to jest szansa, że zostanie to wypuszczone jako oficjalny zestaw. Niedawno wygrałem konkurs na panoramę polskich miast, na panoramę Krakowa i to dosłownie takiej wielkości i szerokie na cztery klocki, kilka budynków Krakowa, tak? 6 budynków udało się tam zmieścić, więc to jest już w ogóle maksymalny <laughs> poziom miniaturyzacji. Jury fanów i ekspertów LEGO tak wybrało i ta moja konstrukcja tego Krakowa okazała się no, najlepsza, tak? Więc to był dla mnie na razie jedyny i pierwszy jakiś taki konkurs, tak, w którym coś osiągnąłem, jeśli chodzi o LEGO, więc to też była duża satysfakcja.